Cześć, a w naszej ofercie pojawia się Iveco z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Iveco Daily z bardzo wysokim dachem i maksymalną długością. Porządny, duży trzylitrowy silnik o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych i automatycznej skrzyni biegów. Iveco, Iveco pochodzi z polskiego salonu, miał jednego właściciela, jest serwisowany. Na samochód wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, także istnieje możliwość zakupu w leasingu bądź innej formie finansowania. Iveco posiada światła przeciwmgielne, światła do jazdy dziennej, drzwi przesuwne z prawej strony. Ściany zabudowane, na podłodze płyty aluminiowe oraz szyny do montażu ładunku. Bardzo, bardzo dużo miejsca. Tylnie drzwi możemy otworzyć szeroko. Samochód posiada dodatkowo hak. A w środku centralny zamek, elektrycznie sterowane szyby, elektrycznie sterowane lusterka. Fotel kierowcy amortyzowany pneumatycznie. Trzy miejsca w kabinie. W chwili obecnej Iveco ma przejechane sto jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt kilometrów. W samochodzie mamy poduszkę powietrzną kierowcy, sterowanie komputerem, zestaw głośno mówiący, tempomat, ogranicznik prędkości, dźwignia sterowania automatyczną skrzynią biegów, elektryczny hamulec ręczny, automatycznie sterowana klimatyzacja, radio Fiat z wyświetlaczem wraz z nawigacją oraz kamerą cofania. Środkowy fotel po rozłożeniu pełni funkcję stolika. Dodatkowo w kabinie mamy mnóstwo schowków, uchwytów na dokumenty, kubki i tym podobne. I jeszcze widok oczyma pasażera. Kawał dużego auta użytkowego. Serdecznie zapraszam. Cześć!